Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witajcie w kolejnym raporcie z pola bitwy. Tym razem jesteśmy na mapie Ruinberg w trybie bitwy spotkaniowej, a z nami jest Decoder na IS-7. Oczywiście chciałbym, aby Decoder był teraz z nami tutaj chociażby na jakimkolwiek TS-ie. Byłoby ciekawiej, mógłby powiedzieć co nieco o powtórce. No niestety, jeszcze nie mam aż takich dobrych znajomości, nie mam w ogóle żadnego TS-a. Może gdybym był w klanie jakimś, by się znalazł TS. No ale mniejsza w to, nie mam czasu na grę w klanie, ale mam za to czas nagrać powtórkę Dekodera w IS-7, czyli 10. poziomie czołgu ciężkim, radzieckim oczywiście. Jest to mój, może nie, że ulubiony pojazd, ale względem mnie, jak pierwszy raz go zobaczyłem, był to najładniejszy pojazd, jaki zobaczyłem w tej grze. Bardzo mi się podobał. No i dobra, <clears throat> jako dziesiątka jedzie tutaj do miasta i zobaczcie, podobna sytuacja troszkę, ale bardzo tylko podobna do walki ostatnio na S100. Zobaczcie, że tutaj, gdzie teraz stoi dekoder, ostatnio stał IS-7, gdy gołąbisko do niego strzelał. Identycznie w tym miejscu też był IS-7. No niestety naprzeciwko nie ma S100, mamy Mausa bądź też ISA 7. A na chwilę obecną nieźle dostał teraz od obiekta 704. Tutaj AMX 1390 widzę, jakiś taki agresywny się nagle zrobił. A dekoder próbuje tutaj coś skontować. Dostał od obiekta 704 po gąskach. A ta nieszczęsna menda tutaj cały czas strzela. Spłoń żeż ty, a nie tutaj się gasisz. No i dobra, mapa jest troszkę malutka, a tylko żeby ładnie, pięknie nam tutaj pokazywało napisy, żeby było co nieco widać. Nie wiem, czy też słyszycie, mamy troszkę inne dźwięki w grze. To za sprawą wgranej modyfikacji. I w sumie Też nie tylko jednej modyfikacji, ponieważ mam dwie modyfikacje wgrane na dźwięki zarówno pojazdów oraz dział. I muszę wam przyznać, że gra się zmieniła diametralnie. Bardzo teraz mi się chce aż grać w tę grę. Chociażby słyszymy przez pół mapy, jak strzela artyleria. To jest naprawdę coś pięknego. No ale dobra, skupmy się troszkę na bitwie. Jest 5-1. Dekoder ładnie kontuje tego obiekta. W sumie już nie kontuje, bo nie walczy z nim. Ale nieźle tutaj się kontował. Cały czas zbierał tylko w gąski. Promod.pl został zniszczony. Za bardzo tutaj kozaczył, muszę przyznać. Kręcił się, kręcił, jak wiadomo co w betoniarce. Nie o to tutaj chodzi, trzeba robić coś konkretnego, a nie latać jak poparzony. I to właśnie robi dekoder. Zobaczcie, mamy tutaj Mausa, czyli w sumie najtwardszy czołg w grze. Oczywiście wiadomo, skontowany to będzie morderca. Jeśli nie, to tam co nieco da się przebić. Zresztą jak widzicie 522 w Mausa to nie jest mało. Pewnie już zauważyliście, że nie ma żadnej tutaj aplikacji w tle na telefonie, tak więc nie słyszycie żadnych prędkość maksymalna 60 na godzinę, ROW taki i taki, siaki i owaki. Nie mam dostępu do telefonu, nie mogę sprawdzić nic na aplikacji. Niestety niefartowne trafienie w działo, w wieżę, na dodatek skontowaną troszkę i niestety pocisk nie wszedł. No ale dobra, tutaj przycelowanie i niestety znowu trafiło się w wieżę. Ale TS-100 raczej jest bez szans. Dekoder ma w tym momencie 4564 obrażenia. Może powiem coś o dziale, a o dziale powiem tak, że po prostu zajedziemy sobie i sprawdzimy. Mamy, oczywiście jest to 130 mm działo. Średnie uszkodzenia 490 oraz 250 penetracji. Na złotku mamy tutaj 490 uszkodzeń oczywiście oraz 303 penetracji. Co wystarczyło, jak widzicie, z boku zwykłe 250, aby niszczyć Mausa. Ładne teraz przycelowanie mamy w ISA 3. Czy go trafi? Pięknie weszło. Dosłownie podkręcony pocisk poleciał i trafił. Mamy 5784 obrażeń. Nice. <laughs> Jak to mówi gołąb. To jest niezły damage. Oczywiście na obekach, czyli odłamkowo burzących pociskach mamy 640 obrażeń oraz 68 penetracji. I od razu mówię, że pewnie część z Was może się dziwić, po co on takie pociski wozi, po co ja czasami wożę, to ja też nie wiem, bo i tak z nich nie korzystam, ale już Wam mówię, do czego je się stosuje. Chociażby do niszczenia artylerii. Żeby była pewność, że przebijecie. Bądź też stoi coś na kapie, czego nie możecie przebić, to strzelacie odłamkowym. Zawsze coś tam się przebije albo uszkodzi. No i dobra, walka 1 na 1 z Tygrysem dwójką. Jak widzicie, nie może przebić ISA 7. Czy będzie dobicie? O, uwaga, przebił. I zniszczenie ostatniego przeciwnika 7384 obrażenia. Dokładnie. GG, good game, ale good game dla ciebie, ponieważ oddałeś 18 strzałów celnych, trafionych, przebitych, co skutkuje się ponad 7 koła obrażeń, co nam też daje 4 fragi i asa pancernego. Ja asa pancernego nie posiadam na żadnej swojej dziesiątce. Jestem nubem. <laughs> Nie, tak naprawdę nie gram dziesiątkami, gram tylko batchatem, na którym mam pierwszej klasy odznakę. Mam nadzieję, że w końcu as pancerny wpadnie. Dobra, to by było na tyle w tym raporcie. Gratulacje jeszcze raz bitwy. Link do Google Plusa macie w opisie, pamiętajcie o tym. Tam są ważne informacje odnośnie chociażby kanału, eventów w WOcie, taki jak teraz cały czas ma miejsce, chociażby o walkę dla ISA 6. Ciekawe, czy się podjęliście tego zadania. Nieważne. Jak się podjęliście, to gratuluję odwagi. Ja się podjąłem. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Nagrywam raport z wyprzedzeniem bardzo dużym tygodnia. <laughs> Tygodniowe wyprzedzenie. Tak więc wiecie, dużo może się stać w tym czasie. Ale nie przedłużając, dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych raportach, w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.